Zakręć kawałki piankoliny i bum, uformował się kot. Ukształtuj oczy. Z tymi rzęsami kto mógłby mu się oprzeć? Jego dom jest w kulce LOL Pets. Wskakuj, kotku. Teraz to maleństwo znajdzie nowego właściciela. Na placu zabaw są dwie przyjaciółki z psami. Macie szczęście, że macie swoje psy. Jak ma na imię twój? Penny. Jest urocza, prawda? Tak, chciałabym mieć własne zwierzątko. Dziewczyna była zdenerwowana w swojej piaskownicy, ale rozproszył ją hałas. Co to? Kula? O, to kot! Dziewczyna i kot stali się nierozłączni. Przyjaciółki natychmiast skierowały swoją uwagę na nowe zwierzę. Jest słodki. Ogonek i oczy. Teraz wszystkie możemy bawić się z naszymi zwierzakami. Wystarczy kilka pociągnięć pędzla i makijaż jest gotowy. Do wykonania spodni użyjemy marmurkowej modeliny. Co za stylowy strój! Niebieskie i czarne kawałki staną się jej włosami. Jimmy szaleje na punkcie Stacy. Nie może oderwać od niej oczu, a ona nawet nie wie o jego istnieniu. Hej, James! Marzysz dzisiaj na jawie, co? A! Zawstydził się przyłapany przez nauczycielkę i śmiech Stacy. Jimmy znalazł w domu tajemniczą, magiczną książkę. Teraz Stacy się we mnie zakocha. Najpierw muszę zrobić lalkę, która wygląda tak jak ona. Błahaha! Wtedy zrobię serce z płatków róż. W książce jest też napisane, że potrzebuję świec i tańca. Po małym tańcu Jimmy zasnął. O, prawie zaspałem w najważniejszym dniu mojego życia miłosnego. Jimmy pobiegł, zostawiając bałagan w pokoju. Udało się? Gdzie ona jest? Stacy przyszła i zauważyła Jimmy'ego. Ach, tylko spójrz na serca w jej oczach. Teraz siedzą razem i trzymają się za ręce. To takie romantyczne. A tymczasem mama. Co tu się stało? Muszę tu posprzątać. Tak jest znacznie lepiej. O, o, wygląda na to, że mama posprzątała miłość Stacy do Jimmy'ego.
Oh.
Krok po kroku stworzymy nową postać. Rozpleć nitki, by zrobić fryzurę. Teraz wstążka ma ozdoby. Ozdób kolejną warstwę w ten sam sposób. Złóż sukienkę razem z różowym kołnierzykiem na wierzchu. Makijaż powinien być tematyczny. I zrób koronę ze złotych kwiatów na jej głowie.
Obchodzimy tradycyjne meksykańskie święto. Dzień Zmarłych. O, mam gości. Jej wnuczka przyszła ją odwiedzić. Mała Silva uwielbia ten wystrój. O, czas opowiedzieć o naszych tradycjach. Weź to. To rodzinna pamiątka. Tak wyglądała twoja prababka. Wow, jaka piękna lalka! Dziewczyna spojrzała na zdjęcie swojego pradziadka i wyobraziła sobie całą ich rodzinę. Babciu, opowiedz mi, jak się poznali. Silva może słuchać jej opowieści przez cały dzień. Fergus gra na swoim telefonie. Zobacz, co znalazłem, mamo. Polly Pocket. Bardzo taką chcę. Shrek! Tato, chodź tu. Za długo już tam jesteś. Co? Chcę mieć Polly Pocket, ale już masz tyle zabawek. Eee. Shrek musi biec do lasu w poszukiwaniu czegoś, co nazywa się Polly Pocket. Shrek szedł gliniastą drogą, kiedy przypadkowo nadepnął na duży kawałek czegoś. Tup! Oj, zmiażdżyłem to. To się przyda na nową Polly Pocket.
Yes.
Uformuj serce na silikonowej formie. Przytnij nadmiar. Zrób dwa serca z przegródką w środku i połącz je drutem. Wow! W środku jest cały mini domek. Pomaluj pudełko i przyklej etykietę. Shrek jest dobry we wszystkim. Zobacz, co mam, Fergusie. O, dzięki, tatku. Spełniło się moje marzenie. LaLiLu zaprasza wszystkich na bal. Wymieszaj trochę modeliny. Zrób kilka takich kółek. To będą koła powozu. Magia LaLiLu stworzyła dekoracje. Przyklej okno z kopciuszkiem. Tak po prostu mysz zmieniła się w konia. Cuda się zdarzają. Mavis i jej tata oglądają ulubiony film Draka. Koszmar przed Bożym Narodzeniem. Kochanie, mam dla ciebie niespodziankę. Spójrz, to przystojny Jack Skellington. O, dziękuję. Będzie idealnym dodatkiem do tego zestawu mrocznych zabawek. Ciao, muszę lecieć. Mavis rozejrzała się. Nikogo nie było. Ach, mogłabym wyjąć swoje zabawki. Co? Powóz Kopciuszka? Ojciec chyba nie będzie zadowolony. Ale Dracula wrócił do domu wcześniej niż powinien. To straszne. Wszystko dobrze, kochanie? Co się stało? Jesteś chora. Tato, bałam się tobie powiedzieć. Uwielbiam tę bajkę. Kochana, możesz bawić się czym zechcesz.
Yes.
Jesteś najlepszym tatą na świecie. Teraz wspólnie oglądają Kopciuszka i bawią się karetą.
Narysuj kontur na papierze piankowym, a następnie wytnij go, aby zrobić torbę. Ozdób przednią część modnym nadrukiem. Pomaluj podstawę wisiorka. Wow, to Ania i Elza! Załóż koraliki na drut. Kilka z nich jest też na wierzchu. Zrób mikrofon. Pokoloruj go tak, żeby pasował do reszty. Co za urocza torebka karaoke. Przyjaciółki siedzą w kawiarni. Dziewczyny, spójrzcie, co mam! Wow, co za urocza nowość w świecie mody i muzyki. To prawda. Tylko wierni fani Anny i Elzy mogli zdobyć takie torebki karaoke. Dziewczyny śpiewają i tańczą. To tak, jakbyśmy były na ich koncercie. Tęcza ze słomek? Wow! Odetnij kawałek i potnij w ten sposób. Zrobiliśmy tęczową słomkę. Archie nie może sięgnąć do zlewu, by umyć ręce. To nic, wkrótce dorośniesz. O, wygląda na to, że coś upuścił. Jest tu tyle słoików i butelek. To ciekawe. Skąd dochodzi ten dźwięk? Woda? O, kran przecieka. Próbuję zatamować przeciek, zanim ten zaleje łazienkę. Co to za hałas? Zrobiłeś coś, prawda? Śruba jest poluzowana. Będziemy musieli to naprawić. Tata zatrzymał przepływ wody, używając klucza. Naprawię też rury. Archie natychmiast znalazł zastosowanie dla poprzednich. Zmniejszą stres związany z wypadkiem. Kawałek plasteliny zmieni się w lalkę. Narysuj uroczą twarz. Pokryjemy głowę wstążką. Zrób pieluchę dla dziecka i kolorowe skrzydła motyla. Wyłania się z kokonu jak motyl. Zrób dużo naklejek. To jest do pakowania. Każde dziecko byłoby szczęśliwe, gdyby dostało taki prezent. Ta dziewczynka jeździ na koniu. Co ma jej mama? Niespodziankę. Kochanie, marzenia się spełniają. Tak, to Baby Born Surprise Butterfly. Dzieciak ledwo może powstrzymać swoje emocje. To urocze małe dziecko owinięte w kocyk. Nakarmimy cię butelką. Mama obserwuje, jak jej córka bawi się radośnie. Zrób głowę z kawałka gliny. Głowa jest. Ciało też. Narysuj twarz. Pstryk. Odrobina stylizacji włosów nie zaszkodzi. Puszyste futerko i satynowe tasiemki. Zrobiliśmy świetną fryzurę. Zobacz! Wspaniale! To tkaniny w kolorach tęczy. Zróbmy kolorowe rękawki. Barbie Extra czeka w pudełku na swoją nową właścicielkę.
Rodzina Emi nie ma zbyt wiele pieniędzy. Ta bawi się lalką zrobioną z patyczków. Kochanie, spójrz, co znalazłam na śmietniku. Ktoś wyrzucił zupełnie ładną Barbie. Pudełko ma tylko kilka zagięć. Tak, mamo, to spełnienie marzenia. Dziewczynka rozpakowuje lalkę, aby przedstawić ją tej drugiej. Teraz są przyjaciółkami. Pora iść spać. Po położeniu lalek do łóżka dziewczynka sama zasnęła. No, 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 jaką odznakę wybrać? Kawałek gliny staje się psem. Ubierzmy go odpowiednio do pogody. Ciepły strój nie bez powodu wygląda jak mundur. Dodaj nos, a pyszczek jest taki uroczy. Daj jej obrożę. Sky została członkiem psiego patrolu. Mamo, tyle czytałem o psach. Chcę jednego. Nie, kochanie, jesteś uczulony, pamiętasz? Ale mamo, ja chcę psa! Eee! Co za hałas! Mama musiała włączyć telewizor, żeby zagłuszyć krzyki. Udało się! A teraz razem oglądają Psi Patrol. A co powiesz na psa zabawkę? Którego byś wybrał? Tego? Tak, Sky jest taka słodka. Mama szybko złożyła zamówienie. Telefon od kuriera i pies jest w jej rękach. Proszę, Timmy. Tak, dziękuję.